156 km dziennie średnio pokonywałeś. To znaczy, że miałeś dosyć taki luźny wyjazd, bo co, pokonałeś te 150 km i co dalej? Zwiedzałeś, poznawałeś lokalne wioski, kulturę?
No taka była strategia, żeby po prostu jak najbardziej oszczędzać tą baterię. Gniazdka elektryczne w Afryce nie są takie w wielu krajach jak w Polsce, są znacznie gorszej jakości, więc tak jak u nas ładowanie trwa 16 godzin, tam nieraz trwało 25 godzin. Więc żeby naładować przez noc tą baterię, musiałem dojechać do tego gniazdka, mając jeszcze powiedzmy połowę zapasu baterii. Dlatego krótsze odcinki jazdy, żeby później można było przez noc samochód naładować.
Tak jak doczytałem, czyli najlepiej ładowało się tak w Namibii, gdzie mają instalacje 16-amperowe, a najsłabiej w Kongo i Demokratycznej Republice Konga, gdzie mają pomiędzy 5 a 6.
No takie też się zdarzały. No były na przykład takie odcinki drogi, że nie było w ogóle elektryczności. I na przykład w Kongo ładowałem ten samochód ze słupa telefonii komórkowej. Telefonia komórkowa jest w Afryce świetnie rozwinięta, nawet gdzieś tam w miejscach, gdzie tego prądu nie ma, telefony komórkowe zawsze są, czyli są słupy telefonii komórkowej, które są zasilane oczywiście prądem, albo z paneli słonecznych, albo z takich dużych agregatów. No i raz musiałem się do takiego słupa podłączyć, żeby ten samochód naładować i kontynuować podróż.